Rozmowę z dziennikarzem prowadził Jakub Niedziela. Temat, który od lat budzi emocje, to Eurowizja. Czy to wciąż konkurs muzyczny, czy bardziej show? Artur Orzech nie owijał w bawełnę.
Znaczy Eurowizja zawsze była w swojej demokracji konkursem, w którym nie do końca chodziło o walory śpiewacze, że tak powiem, i muzyczne.
Zdaniem Orzecha konkurs od początku miał przede wszystkim łączyć ludzi.
Ale nie oczekujmy po najstarszej zasadzie zwanej demokracją, kiedy wszyscy mają wolność, bo tak jest na Eurowizji, i każdy kraj może zaprezentować dokładnie to, co chce, żebyśmy trzymali jakikolwiek poziom artystyczny. Więc Eurowizja, myślę, od początku i tak będzie, jest skazana na pewną sinusoidę. Są lata lepsze, są lata gorsze i, i myślę, że to też jest jakaś, jakaś taka sól tego konkursu. Dlatego chcemy oglądać Eurowizję, że nas zaskoczy czymś albo bardzo pozytywnym, albo czymś, z czego możemy się śmiać.
W trakcie spotkania dziennikarz opowiadał też o swojej drodze zawodowej, bo choć kojarzony jest głównie z muzyką, z wykształcenia jest iranistą.
Kilka dekad temu związałem się z Polskim Radiem i ścieżka dziennikarska, dziennikarza muzycznego po prostu wygrała z iranistyką i dlatego jestem tu, gdzie jestem.
Spotkanie z Arturem Orzechem w Zgierzu było nie tylko o Eurowizji, to była opowieść o tym, że czasem w życiu warto dać się poprowadzić losowi. Bo jak żartował sam gość, orientalistą jest z wykształcenia, ale orientować trzeba się wszędzie.